Cześć, dzisiaj chciałbym z Wami pomówić o losowych liczbach w Unity, ponieważ no to jest coś, co na pewno będziemy często wykorzystywać, żeby nasza rozgrywka była ciekawsza. Losowe liczby zdecydowanie nam tym pomogą. Mam tutaj skrypt, który dołączyłem sobie do mojej kamery, więc teraz otworzę sobie ten skrypt i tutaj spróbuję Wam wytłumaczyć, o co chodzi. Oczywiście w języku C Sharp też mamy funkcje, które pozwolą nam wylosować losowe liczby, ale my nie będziemy korzystać z typowo C-sharpowych metod, tylko z metod, które są wbudowane w Unity. Przejdźmy sobie do startu i tu może dodam sobie nową zmienną właśnie, do której będziemy przypisywać losową wartość. Możemy generować losowe liczby zarówno typu integer, czyli całkowite, a także ułamkowe. Więc na początek może skupmy się na tych integer, czyli tych całkowitych, więc dodam sobie zmienną typu integer i niech to będzie losowa liczba. To się równa, no i teraz, żeby przypisać do niej jakąś wartość, używamy klasy random, następnie kropka i wybieramy teraz metodę range. Teraz dajemy sobie nawias i zobaczcie, tutaj z lewej strony mamy taki komunikat, że mamy dwa przeciążenia tej funkcji. Co to znaczy? Mówiłem Wam wcześniej, że funkcje możemy przeciążać, dzięki czemu możemy wprowadzać tutaj różne argumenty i dostaniemy różny wynik. I jak tutaj widzicie, możemy w pierwszej opcji wprowadzić sobie wartości typu float i wtedy możemy podać wartość minimalną i maksymalną, z których będziemy losować. Mamy tutaj jeszcze napisane coś takiego, że min inclusive i max inclusive, czyli to znaczy, że jeżeli podamy sobie tutaj ułamki, to wylosowana liczba będzie mogła być dokładnie tą wartością minimalną, jak i dokładnie tą wartością maksymalną, ponieważ obie te wartości są inclusive. Jeżeli tutaj klikniemy sobie teraz strzałkę w dół, to mamy drugą opcję, gdzie podajemy wartości typu integer, czyli całkowite. I tutaj to się troszkę zmienia, ponieważ wartość minimalna jest inclusive, ale wartość maksymalna jest exclusive. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy będziemy losować liczby całkowite, to wartość minimalna będzie mogła być wylosowana taka, jaką podamy, ale wartość maksymalna będzie zawsze o jeden mniejsza od tego, co podamy. Czyli jeżeli losujemy sobie wartości całkowite i na przykład będziemy chcieli losować z przedziału od jeden do dziesięciu, to ponieważ wartość maksymalna dla typu integer jest exclusive, czyli nie wlicza się do tego przedziału, to wylosowane liczby tutaj z tego będą mogły być od jeden do dziewięciu, o jeden mniej zawsze niż ta wartość maksymalna. A teraz pod spodem dodam sobie zmienną typu float i tutaj przypiszemy tą samą metodę z klasy random, czyli random range, i teraz użyjemy tutaj wartości typu float, więc na przykład zero zero jeden F i powiedzmy, że będziemy losować do zero pięćdziesiąt F.
Czyli losujemy w przedziale od jednej setnej do pięćdziesiąt setnych. I ponieważ w tym typie, podając taki argument, wylosowana liczba jest inclusive zarówno dla minimalnej i maksymalnej wartości, więc tutaj będziemy mogli wylosować zero przecinek jeden, wszystko pomiędzy, a także zero przecinek pięćdziesiąt również. Więc tym się różni właśnie ta sama metoda w tych dwóch różnych przeciążeniach. Jeżeli szukacie czasami, jakich przeciążeń można używać dla danej funkcji, to po kliknięciu sobie tutaj wewnątrz tego nawiasu możecie użyć skrótu Ctrl, Shift i spacja i wtedy pokazuje nam się tutaj ilość tych przeciążeń. Więc czasem taki skrót zdecydowanie się może przydać. Mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieć, jak korzystać z losowych liczb, wiecie, jaka jest pomiędzy nimi różnica. No i teraz oczywiście, żeby użyć gdziekolwiek taką liczbę, to możemy skorzystać sobie z tej zmiennej.